Witajcie w nowym filmie na moim kanale. Jak możecie usłyszeć, jestem przeziębiona i to przeziębienie już trwa kilka dni. Jeszcze nigdy tak nie miałam, żebym traciła głos, ale wydaje mi się, że tracę po prostu głos, bardzo tak skrzeczę, piszczę i tak dalej, ciężko mi się mówi. Ale nie wiem, jak długo to potrwa i dziś e, muszę już nagrać ten film, więc e, mam nadzieję, że będzie on do obejrzenia pomimo mojego głosu, że dacie radę go um, obejrzeć. Um, no i tak, przygotowałam e, kilka ubrań z Zary, chyba dziesięć sztuk. Różne krótkie spodenki, um, marynarka, sukienki, więc sobie je przymierzymy. Starałam się wszystko dobrać z fajnym składem. Um, wszystko będzie też podlinkowane. No i tak, zapraszam do oglądania. Na sobie mam e, sukienkę i widzę, że e, widać, jak ona jest strasznie pogniecona, znaczy coś widać, ale może przez światło, przez lampę też, ale no też jest pognieciona. Um, I taką właśnie limonkową e, sukienkę mam w rozmiarze M, sto procent tak wiskoza. Mm. I jej cena to około sto czterdzieści, sto czterdzieści złotych. Um, jest to zwykła taka prosta sukienka. Um, nierozciągliwa. Wzięłam rozmiar M, bo właśnie chciałam, żeby była e, bardziej luźna, no i trochę dłuższa, bo ona jest dosyć krótka, nie rozciąga się, więc to wszystko po prostu idzie do góry, <clears throat> podchodzi do góry. No i ona na mnie wygląda w ten sposób. Z przodu tutaj ma taki po prostu węzeł i nic więcej, e, ale ona po prostu nadrabia swoim kolorem. Ona ma bardzo taki żywy, limonkowy kolor, więc no tym ona nadrabia. Na mnie wygląda w ten sposób. Wygodna jest, po prostu luźna. No nie jest rozciągliwa, ale jest po prostu luźna, więc jest bardzo wygodna, komfortowa. Tutaj posiada e, większe e, wycięcie pod pachami, więc no nie wiem, trzeba uważać. <laughs> I tyle w zasadzie. Zwykła wiskozowa sukienka. Moim zdaniem można ją ubrać na wesele, e, latem, w cieplejsze dni e, i na co dzień, więc e, tak. Wydaje mi się, że spoko propozycja.
Mamy kolejną sukienkę.
Jest to sukienka w rozmiarze S, jej cena to około sto osiemdziesiąt, osiemdziesiąt złotych. Um, I ona jest w sześćdziesięciu pięciu procentach z bawełny, pięć procent to wiskoza, a trzydzieści procent to poliester. I zdecydowanie ma bardzo przyjemny materiał.
Wydaje mi się, że może lekko prześwitywać, a więc e, chyba na pewno prześwituje, bo jak spojrzałam, to właśnie nawet e, tutaj beżowy biustonosz trochę się um, odznacza. E, I bardzo podoba mi się ta sukienka. E, na stronie bardzo mi się spodobała, na zdjęciu właśnie. E, właśnie bardzo mi się spodobał ten wzór. Na żywo wydaje mi się, że trochę gorzej wygląda, mniejszy na mnie robi wrażenie. Na stronie zaś e, bardziej mi się podobał, ale i tak mi się podoba e, kolorystyka tej sukienki, właśnie taka brąz, e, niebieski, beż. E, bardzo mi się podoba właśnie, podobają właśnie te kolory. Podoba mi się w tej sukience to, że ona właśnie e, nie ma ramionczek, tylko e, ma takie wycięcia na ramiona i stójkę, więc y, ja bardzo lubię takie rozwiązania, ale minusem jest dla mnie to, że tutaj ma takie e, duże wycięcia pod pachami, e, gdzie widać ten biustonosz. Ja noszę do wszystkiego biustonosz, więc no to tam dla mnie słabo, tak? E, no ale bardzo podoba mi się jednak ta sukienka. Coś w niej jest. Jest po prostu taka... Um, na dole też e, lekko skroszowana ta sukienka. E, nie jest prosta. Tutaj przewi- e, przewiązywana paskiem. Wydaje mi się, że bardzo fajna i do obcasów, i do klapek. E, bardzo mi się podoba ta sukienka. Bardzo przyjemny materiał, tylko dosyć e, cienki i może prześwitywać. E, długość jak dla mnie idealna. Nie za krótka, nie za długa i bardzo w niej komfortowo się czuję. E, tak, bardzo mi się podoba sukienka na co dzień, na lato. Następnie mamy taką sukienkę i już ostatnia jest to nasza sukienka. Um, I ta sukienka to jest w rozmiarze M, w cenie sto osiemdziesiąt złotych. I jej skład, jeśli dobrze pamiętam, to chyba ta podszewka to mm, bawełna, bo ona posiada taką cieniutką podszewkę. A tutaj to chyba jest po prostu wiskoza. I też posiada takie właśnie ona haftowane elementy.
Sukience się zakochałam, jest
Przepiękne, przepiękna. E, bardzo taka dziewczęca, piękna bielusieńka, niezłamana biel, po prostu taka czysta biel, jak lubię. Um, bardzo mi się podoba ta sukienka i ja ją wzięłam w rozmiarze M, dlatego że no nie chciałam znowu brać S, bo wydaje mi się, że te S-ki są czasem takie na styk, więc wzięłam M i jest mi w niej wygodnie. Um, Również tutaj ta sukienka posiada taką gumkę, więc naprawdę jest w tej sukience wygodnie i wszystko się trzyma. E, tutaj te haftki też tak e, robią tak, że ta sukienka trochę na dół e, fajnie tak opada i trzyma tą, e, ten kształt, że no nie podwinie się, nie jest za lekka, tylko jak zawieje, to jednak jak Będzie wszystko ok. Um, ale nie podoba mi się um, tutaj ta góra, te miseczki, ponieważ um, no nie wiem, ja ją po prostu w ten sposób ubrałam. Do niej wiadomo, nie, raczej biustonosza się nie ubierze. Eee, tak mi się wydaje, chyba jak ktoś tak, jak to woli. No raczej mi to nie pasuje. Eee, no i tutaj, o, odstaje, po prostu odstaje tak dziwnie. To ja bym musiała ten cały materiał, o, tak cały czas mieć naciągnięty, żeby to jakoś wyglądało, ale wtedy się tworzy taki bardzo duży dekolt. Więc yy, ja, ja ją zwrócę i po prostu zamówię rozmiar S, żeby zobaczyć, może jednak mniejsza będzie tutaj lepiej wyglądała yy, tutaj na górze, bo to mnie denerwuje, a ta sukienka bardzo mi się podoba i chciałabym ją mieć. No więc tak, tak ona się prezentuje, bardzo wygodna e, sukienka.
Okej, mam już warstwę e, ubrań na sobie do pokazania Wam. Zaczniemy od tego sweterka rozpinanego. Mm.
E, I jest to sweterek w osiemdziesięciu trzech procentach z wiskozy, piętnaście procent to nylon, a dwa procent to elastan. I ja mam go w rozmiarze S i jego cena to sto dwadzieścia pięć złotych. I on bardzo mi się spodobał, ten sweterek. Wygląda tak bardzo elegancko. Jest w kolorze ecru, ale moim zdaniem on takim właśnie ecru, ale on trochę tak wpada w moim zdaniem w świetle dziennym w taki w lekką brzoskwinię. Nie podoba mi się ten kolor do końca. Tutaj wygląda fajnie, ale no nie, nie podoba mi się on, ten kolor. Poza tym wydaje mi się, że mam trochę za mały rozmiar, jednak na mnie powinna być, powinien być to rozmiar M, bo on jest taki bardzo obcisły, jest bardzo wygodny, miękki, ale wydaje mi się, że jest zbyt obcisły. Ale ogólnie mi się podoba ten sweter. Czy kolor mi się w nim podoba, ale był jeszcze taki czarny. No nie wiem. Guziczki też posiada takie właśnie eleganckie, ala perełki. E, podobają mi się właśnie tutaj takie długie mankiety z rozcięciami i ta lamówka tutaj dookoła em, swetra, więc bardzo mi się on podoba. Jest też przyjemny, e, elegancki, ale no mówię, chyba powinna mieć rozmiar większy, no i no i ten kolor mnie tak trochę odrzuca. No na mnie wygląda w ten sposób. Bardzo fajny, elegancki sweter. I tyle, no, fajna propozycja. Następnie mamy taki top e, czarny e, w cenie trzydzieści, trzydzieści pięć złotych. E, jego skład to dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna, pięć procent elastan. E, I zdecydowanie jest to właśnie taka gruba materi-, gruby materiał. Posiada tak, e, podwójną, e, podwójny materiał tutaj, e, na biuście.
E, I zdecydowanie jest elastyczny. Podobają mi się te cienkie ramionczka, one są z takiej gumki wykonane. Mi się to podoba. Mm, aczkolwiek ten podwójny materiał na biuście dla mnie, no to on się kończy tutaj. Nie wiem, czy tak ma się kończyć, ale chyba dla mnie jest po prostu yy, za mało tego materiału. Yy, no ja tego to, tych topów nie zostawiam, chociaż mi się bardzo podobają. Yy, zdecydowanie chciałam mieć coś dłuższego, co mi zakryje cały brzuch, on mi tam zakrywa trzy czwarte brzucha. No ale sama nazwa, nazwa wskazuje, że to top. Yy, no tak. No i fajny, ale no nie dla mnie, że tak powiem. Bardzo taki po prostu obcisły, ale też elastyczny, wygodny, gruby materiał.
Okej, następnie mamy takie czarne spodenki w cenie sto dziesięć złotych w rozmiarze S. E, ich skład to pięćdziesiąt procent wiskoza, trzydzieści pięć procent bawełna i piętnaście procent len. Em, I zdecydowanie one są takie luźne, z wysokim stanem. Jak dla mnie rozmiar ok, ja mam jeszcze trochę luzu. Em, ale one są dosyć takie, no nie są elastyczne. Em, są dosyć takie sztywne, wydaje mi się. Czy one są jakieś super wygodne? Może są wygodne dlatego, że one są luźne. No to, to się ma w nich sporo miejsca, ale kurczę, no nie wiem, chyba są za luźne jak dla mnie. Nie wiem. Tutaj też posiadają, e, dla mnie to dosłownie taki sznurek <laughs> czarny i można regulować. No i tak, no. Dzięki chyba, e, tym tutaj, jak to się mówi, zakładkom, no to wyglądają bardziej elegancko. Posiadają też kieszenie. Chociaż na co dzień takie luźne spodenki to chyba okej. Fajny skład. No i na mnie wyglądają w ten sposób. Mamy kolejne spodenki. Ja mam je w rozmiarze M. E, ich cena to sto dziewięć złotych. Em, ich skład to sto procent bawełna. E, I one są w kolorze takim, e, jasny kamel, bardzo ładny kolor, przepiękny. E, właśnie chciałam mieć w takim kolorze krótkie spodenki. E, I moim zdaniem bardzo elegancko wyglądają, ale chyba nie w tym rozmiarze. Są na mnie za duże. Właśnie chciałam mieć, e, sp-, i one są z wysokim stanem również. I chciałam mieć właśnie takie spodnie w rozmiarze M, bo wydaje mi się, że te eski no są dla mnie za ciasne. No ale tutaj ta rozmiar, ta M-ka, no to ewidentnie jest dla mnie za duża. E, i tutaj też, no nie wygląda to fajnie. Nie wiem, czy one takie są. Zdecydowanie są krótsze niż poprzednie, wydaje mi się. E, no i też nie są rozciągnięte, no bo pff, to tylko bawełna jest.
No nie wiem. Bardzo mi się podobają, ale nie podoba mi się, że one są aż tutaj takie luźne. Być może to przez rozmiar, ale chyba też mają taki krój. Szkoda. Bardzo ładne spodenki i tak przyjemny materiał właśnie. Te są przyjemniejsze w dotyku. Fajne. Fajny kolor mają, przepiękny. No ale na mnie wyglądają w ten sposób. No nie wiem, szkoda. Tutaj też posiadają takie zaszywki. No, no bardzo ładne spodenki, ale no nie wiem. Czy one po prostu taki krój mają, czy, czy ten rozmiar to aż tak niedopasowany. No ale ja mam luz, no i powinny być mniejsze, no ale...
Okej, mamy następne ubrania. E, zaczniemy od marynarki. E, jest to stu procent, w stu procentach lniana marynarka. E, podszewkę e, ma z acetatu. Jej cena to dwieście złotych i ja mam ją w rozmiarze S. I ona właśnie jest bez zapięcia. E, I ja tego chyba nie zauważyłam przy zamawianiu i no nie wiem. Nie do końca mi się to podoba, że ona nie ma zapięcia. Em, ale okej. E, no zdecydowanie jest to taka, e, prosta marynarka, e, dosyć luźna. Ja mam ją, e, za pupę. Em, tutaj można ładnie podwinąć rękawy. O, no tak nawet miała, e, jak przyszła, podwinięte takie rękawy, albo widziałam tak, e, na zdjęciach. Więc tak można zrobić. E, I tutaj posiada poduszki na ramionach. No i u mnie z marynarkami jest to, że, e, ja mam szerokie ramiona, no i jeszcze bardziej mnie niektóre marynarki poszerzają i nie wyglądam w nich dobrze. No i tutaj wydaje mi się, że no jednak, em, no nie wyglądam dobrze. No ona jest w kolorze beżowym, ale ten kolor też mi się, e, nie do, nie do końca podoba. Wolałabym w te-, właśnie w takim ciepłym, e, odcieniu, e, beżu niż, e, w takim ciemnym. Nie, nie podoba mi się ten kolor. Ogólnie fajna cena, e, wykonanie też jak najbardziej okej. Fajna marynarka, e, na lato. Jak ktoś ma może inną figurę i tak dalej, albo po prostu lubi, e, to to nie widzę problemu. Wydaje mi się, że właśnie fajna propozycja, e, na lato, taka marynarka w fajnej, e, cenie w Zarze. Więc no, możecie zobaczyć ją na mnie, więc na mnie wygląda w ten sposób. Okej, mamy koszulę. E, i jest to biała koszula, taka po prostu czysta, biel, bielutka koszula. E, w stu procentach z wiskozy, jej cena to sto dwadzieścia pięć złotych i ja mam ją w rozmiarze S.
I zdecydowanie jest to taka mm, luzacka koszula. E, bardzo ona mi się spodobała. Jest ona cała przezroczysta, taka mm, mgiełka, więc no prześwitująca. Um, I zdecydowanie ona ma taki dekolt po prostu kopertowy, taką zakładkę. Um, I ona nie posiada żadnego guzika, więc ona ma bardzo głęboki dekolt i jeden niewłaściwy ruch i może, może być cały biust um, jakby odsłonięty, więc to trzeba uważać. E, bardzo mi się podoba zamysł tej koszuli. Podoba mi się właśnie ten dekolt y, kopertowy i to właśnie jak tutaj przód wygląda. Jest on krótszy i tutaj fajnie to się wszystko układa. No jeden minus, że tak właśnie wszystko leci i żeby ona dobrze wyglądała, to tak tutaj, o, ona musi tak być do przodu i ona tak cała luźna, więc tak chwila, moment, można mieć wszystko na wierzchu, to jest taki minus. E, jest ona symetryczna, przód krótszy, em, tył dłuższy. Em, tutaj bardzo ładnie rękawy są, nie za luźne, e, idealna długość, bardzo ładny, ładna koszula. E, gdzieś ją widzę takie bardziej na mm, wakacyjne klimaty. Em, no, ponieważ cała przezroczysta, em, no ale też przez ten e, tutaj em, dekolt dosyć taki em, głęboki i taki, e, mam wrażenie, że jest em, <laughs> frywolny, e, że po prostu no, no nie trzyma się, tak? Tutaj wszystko za chwilę może być odkryte, więc no, nie wiem, czy to taka koszula na co dzień. Zdecydowanie nie dla mnie, ja takich dużych dekoltów e, nie noszę. Em, no i tak, nie wiem, tak wszystko na wierzchu, tak e, też nie dla mnie. Więc po-, podoba mi się, ale no nie na, nie na moje życie, no nie, nie na mój typ życia ona jest. Em, ale podoba mi się e, jej zamysł. Może gdyby em, tutaj tak, e, o, w ten sposób miała ten dekolt, trzymał się w jednym miejscu, e, to by już fajnie było, to już bym się czuła tak pewnie i komfortowo. No na mnie wygląda w ten sposób. Mm. Też posiada kołnierzyk, nie wiem czy widać. Po prostu, o, trzeba ją tak bardziej do przodu dać. O, i tak wszystko. I to jest. Okej, zmieniłam koszulę na top, bo mnie denerwowało to, że po prostu e, z tej koszuli wszystko wypada. Normalnie już bym miała cały na wierzchu. <laughs> Ale przejdźmy do tych spodni. I te spodnie mi się tak bardzo spodobały. E, I one są w rozmiarze S. I ich cena to sto czterdzieści złotych. E, skład to dziewięćdziesiąt dwa procent wiskoza, a osiem procent to, kurczę, nie pamiętam, elastan. Chociaż chyba nie wydaje mi się. Może.
W każdym razie coś tam sztucznego, ale mają naprawdę fajny skład. I tak, one są w rozmiarze S. Ja mam je na styk. Tutaj fajnie na nogach, y, moim zdaniem, y, wyglądają. Em, w sensie, że są trochę takie luźniejsze, nie za dużo. No ale tutaj mam na styk. Więc chyba zobaczę, jak będzie wyglądał rozmiar M. Dziwna ta rozmiarówka. No i one są z wysokim stanem, w takim e, kolorze e, jasny kamel. Po prostu piękny odcień, taki piękny odcień mają. Taki, jak mi się najbardziej podoba. I one mi się podobają z tego względu, że one są takie jakby eleganckie, że elegancko e, wyglądają w tym kolorze i tutaj mają te zaszywki, a dół jest po prostu na guzik. I one niby takie eleganckie, a trochę takie luzackie. Fajnie się też układają. Ale zawiodłam się trochę, pomyślałam, że będą miały dłuższą nogawkę. E, mają dosyć taką krótką, a chciałam mieć te spodnie, takie właśnie eleganckie, ale luźne, e, żeby, żeby po prostu miały dłuższą nogawkę i się fajnie układały i żeby po prostu tutaj nie miały aż tak obcisłe. No i teraz, kurczę, lipa. No nie wiem, bardzo mi się podobają te spodnie. Zamówię jeszcze rozmiar M i zobaczę. Ale właśnie, no ja lubię tak, tego typu rzeczy, że no nie dresy, nie dżinsy, nie takie na kant typowo, a po prostu wygoda, swoboda, ale też fajnie. Więc no bardzo mi się podobają te spodnie. Szkoda, że właśnie tak z tym rozmiarem. No i zdecydowanie jest to miły materiał w dotyku, są bardzo miłe. Ehm, no ale nie są też rozciągliwe, nie? Są po prostu takie, o. Więc to dla mnie wyglądają w ten sposób. No i tak, to by było na tyle. To są rzeczy, które chciałam Wam pokazać. Może gdzieś tam się, nie wiem, zainspirujecie, może coś tam się Wam e, spodobało. Um, przepraszam Was za ten głos, ale już musiałam to nagrać. Um, mam nadzieję, że nie, nie było takie tragiczne do oglądania. Um, mam nadzieję, że wszystko okej. <laughs> Że jeszcze Was uszy nie bolą od mojego głosu. Um, tak, no. <laughs> To by było na tyle. Um, I co? Mam nadzieję, że do następnego filmu. Standardowo buziaki. Pa!